Like a bust ass, get your ass laid down. I'ma run up on a nigga, shoot my nine with a fifteen round.
Yo, siemaneczko, z tej strony ja, to ja Antek. W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie Draco. Prosiliście mnie, żebym, żebym go przetestował i co? Testujemy, a wy napiszcie w komentarzach, jaką miałem kolejną postać przetestować. Będący na grzbiecie dmuchany, dmuchanego smoka i strzelający fajerwerkami Draco gwarantuje imponujący finał każdego wieczoru. Grając na gitarze elektrycznej i ziejąc ogień, ten artysta podbija serce widowni. Teraz sobie pójdziemy na, mas, na poziom mistrzowski Draco. Takie ma profilowe, yy, taka emotka jak za, no każda emotka i tytuł mistrz locho. Te, emot, yy, te, yy, te profilowe zdjęcie mi się podoba. Jest, no jest spoko. Dwa gadżety, dwa star powery, nie ma hyper. Cios podbór, podbródkowy. Ponad następne dźgnięcie lańcą wyrzuca wrogów w powietrze na krótki czas. Ładunki na mecz trzy na trzy. Ostatni żywy. Liczba punktów życia Draco nie spadnie poniżej jeden przez dwie sekundy. Ładunki na mecz trzy na trzy. Teraz pójdziemy na star powery. Wyeksportowanie. Co pięć sekund następnie dźgnięcie lańcą czyni wrogów podatnymi na trafienie. Podatni wrogowie ponoszą trzydzieści pięć procent więcej obrażeń przez pięć sekund. Teraz idziemy na drugi star power. Szatkowanie. Smocze solo przywraca teraz y, tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć punktów życia. I idziemy teraz na mecz. I wylosowało nam solo. Ciekawe, ciekawe. Yy. No i takie, taki właśnie skład. Yy, no ma takie ataki, no takie z bliska, ale gdy użyję ulta, to masakra, <laughs> masakra, masakra. Yy, dobra, mamy jedną kostkę, mamy drugą. Yy, tu mamy Karla i ten Karl sobie ginie. osiem, ósmobitowiec, używam ulta i widzicie, co się teraz z nim dzieje. Oj, dobra, prawie zginąłem, ale no, żyję. Żyję, żyję. Taka emotka, taki spray, ładny spray. Yy, tu mamy bota, Lole. W sumie każdy jest botem, ale no. Dobra, pyk. I dwa, dwie osoby. Mamy Rosę. No, bije coś tam ją.
No i jeszcze na blisko ją chcę dobić i jeszcze ultem. <laughs> I no i wygrałem. Dobra, teraz sobie pójdziemy na jego skinki, na katalog. Miałem trochę laga, ale dobra. Pyk. I Draco ostatni. Mamy Draco. Ma y, tego skina, on jest spoko, jest ładny. I srebrny i złoty Draco. No profilowe takie. Ma takie te emotki, taki spray. Y, ładny, ładny, no ładny spray. Y, takie profilowe ma. I ten, ten skin mi się naprawdę podoba, on jest ładny, ładny jest. Taki inny, tylko że jakby ma inny kolor. Inny, a jakby ma inny kolor, ale trochę nie ma sensu i co? To by byłoby wszystko w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłych wakacji. I co teraz w ogóle chcę bardziej robić y, live'y. Ale no, to pa.